Czy wiesz, że Biblia mówi o siedmiu rzeczach, które zobaczysz przed śmiercią? To nie są przypadkowe znaki. To Boże przesłanie miłości, odkupienia i wiecznej nadziei. Każdy z tych siedmiu duchowych momentów niesie głębokie znaczenie, które może całkowicie zmienić sposób, w jaki patrzysz na życie i śmierć. Zostań ze mną, bo to, co usłyszysz dzisiaj, może dotknąć twojej duszy w sposób, jakiego nigdy wcześniej nie doświadczyłeś. Pamiętasz te ciche chwile, kiedy siedzisz sam w kuchni, a za oknem zapada zmrok? Kiedy dom pachnie świeżo zaparzoną herbatą, a w tle cichutko brzmi Radio Maryja? To w takich właśnie momentach Bóg przemawia najgłośniej. I właśnie wtedy możemy zacząć dostrzegać te siedem rzeczy, o których mówi Pismo Święte. Siedem darów, które Pan w swojej nieskończonej mądrości pozwala nam zobaczyć, zanim przekroczymy próg wieczności. Wielu z nas nosi w sercu niepokój. Patrzymy na nasze dzieci, wnuki, widzimy, jak świat się zmienia, jak wartości, które były dla nas fundamentem, zdają się znikać. Ale Biblia przypomina nam coś niezwykle ważnego. Bóg nigdy nie pozostawia swoich dzieci samych, zwłaszcza w ostatnich rozdziałach życia. To, co zobaczysz przed odejściem z tego świata, nie jest przypadkiem. To część Bożego planu, planu pełnego miłosierdzia, który przygotowuje twoją duszę na spotkanie z Nim. Pierwsza rzecz, którą zobaczysz, to moment głębokiego rozpoznania. Biblia mówi nam w Księdze Koheleta, jest czas na wszystko i jest wyznaczona godzina na każdą rzecz pod niebem. Przychodzi taki dzień, kiedy twoja dusza nagle rozumie. Rozumie, co naprawdę miało znaczenie. Te wszystkie lata spędzone na martwieniu się o pieniądze, o to, co powiedzą sąsiedzi, o zepsutą pralkę czy stary samochód, nagle wszystko to traci znaczenie. Widzisz wyraźnie, jak przez czystą szybę liczyła się tylko miłość. Miłość, którą dałeś, wybaczenie, które ofiarowałeś, modlitwa, którą odmówiłeś za kogoś w ciemnościach nocy. Ten moment rozpoznania to pierwszy Boży dar. To jak gdyby Pan zdejmował zasłonę z twoich oczu i mówił: zobacz, moje dziecko, zobacz, co było prawdziwe. I nagle przypominasz sobie tamten dzień, kiedy zatrzymałeś się, żeby pomóc sąsiadce nieść ciężkie torby, albo kiedy zadzwoniłeś do starego przyjaciela, z którym nie rozmawiałeś latami, bo serce ci podpowiedziało. Te małe gesty, które wydawały ci się niczym, błyszczą teraz jak złoto w świetle wieczności. Druga rzecz to obecność aniołów. Może brzmieć to tajemniczo, ale Pismo Święte jest pełne świadectw o tym, jak Bóg posyła swoich wysłanników, by towarzyszyli nam w ostatniej podróży. W Psalmie dziewięćdziesiątym pierwszym czytamy: gdyż aniołom swoim da rozkaz o tobie, żeby cię strzegli na wszystkich drogach twoich. Ile razy słyszałeś w naszych polskich rodzinach opowieści o tym, jak ktoś przed śmiercią widział tajemnicze światło, albo czuł obecność kogoś w pokoju, choć był sam.
To nie wyobraźnia, nie mdłości ani leki. To rzeczywistość duchowa, która staje się bliższa, gdy granica między tym światem a następnym staje się cieńsza. Moja własna babcia, niech spoczywa w pokoju, mówiła mi na kilka dni przed odejściem, że widzi piękne światło w rogu pokoju. Uśmiechała się, choć była bardzo słaba. To anioły, szeptała, przyszły po mnie. Wtedy byłem młody i nie rozumiałem. Ale teraz, gdy czytam Biblię, wiem, że ona mówiła prawdę. Pan nie pozwala nam odejść w samotności. Wysyła swoich posłańców, by prowadzili nas do domu. Trzecia rzecz, którą zobaczysz, to łańcuch pojednań. Nagle zaczynają się dziać rzeczy, których nie da się wytłumaczyć logicznie. Dzwoni telefon, a to ktoś, z kim nie rozmawiałeś dwadzieścia lat. Albo spotykasz przypadkowo osobę, z którą miałeś konflikt i słowa przebaczenia płyną same, bez wysiłku. Biblia mówi w liście do Efezjan: nie dopuszczajcie, by słońce zaszło nad waszym gniewem. A Bóg w swojej nieskończonej mądrości często sprawia, że te pojednania dzieją się właśnie wtedy, kiedy jesteśmy najbliżej końca ziemskiej drogi. To nie są przypadki. To Boża ręka porządkuje nasze życie, zamyka rozdziały, leczy rany. W polskiej kulturze mamy piękną tradycję. Prosić o wybaczenie przed śmiercią, przywoływać rodzinę, żeby wszystko było czyste przed Panem. To mądrość pokoleń, która pochodzi wprost z Biblii. Jezus na krzyżu przebaczył tym, którzy Go ukrzyżowali. Czy my możemy zrobić mniej? Czwarta rzecz to sny i wizje o znaczeniu duchowym. Książka Joela mówi: wasi starcy będą mieli sny. Jak często słyszymy, że ktoś przed śmiercią śnił o zmarłym rodzicu, który przyszedł po niego, albo o pięknym ogrodzie, pełnym świateł i pokoju. Te sny nie są zwykłymi snami. To sposób, w jaki Bóg przygotowuje naszą duszę, pokazuje nam przedsmak nieba, łagodzi lęk. W Biblii święty Stefan przed męczeństwem zobaczył otwarte niebiosa i Jezusa stojącego po prawicy Boga. To była wizja, która dała mu siłę do zniesienia kamienowania spokojem w sercu. Pan daje takie wizje i dzisiaj, zwłaszcza tym, którzy całe życie Go szukali, modlili się, żyli w wierze. Piąta rzecz to doświadczenie głębokiego pokoju, którego świat dać nie może. To najdziwniejsza i najpiękniejsza rzecz. Ludzie, którzy całe życie się martwili, którzy bali się śmierci, nagle stają się spokojni. Uśmiechają się, mówią, wszystko będzie dobrze. Skąd ten pokój? Z Biblii wiemy, pokój mój daję wam, nie tak jak daje świat, ja wam daję, to słowa Jezusa z Ewangelii Jana. Ten pokój to znak, że Duch Święty jest obecny. To jak cicha pewność, która napełnia serce. Wiesz, że idziesz do domu, do Ojca, który czeka z otwartymi ramionami. Wielu księży i kapłanów opowiada, że największym błogosławieństwem w ich posłudze jest widzieć tę przemianę. Jak osoba umierająca, która jeszcze wczoraj była pełna lęku, dziś promieniuje pokojem.
I tu, w tym właśnie momencie naszej wspólnej drogi przez to przesłanie, chcę Cię o coś poprosić. Jeśli te słowa dotykają Twojego serca, jeśli czujesz, że to wideo ma głębszy sens, zostaw łapkę w górę i zapisz się na kanał. Niech te biblijne prawdy dotrą do większej liczby serc, do tych, którzy potrzebują nadziei, pociechy i przypomnienia, że Bóg jest blisko. Twoje kliknięcie może pomóc komuś odnaleźć pokój. Szósta rzecz to ujrzenie sensu własnego życia. Biblia mówi, że Bóg ma plan dla każdego z nas. Plan zapisany, zanim jeszcze się urodziliśmy. W Psalmie sto trzydzieści dziewięć czytamy: Twoje oczy widziały mnie, gdym jeszcze nie był ukształtowany, i wszystkie dni moje zapisane były w Twojej księdze. Przed śmiercią Pan często pozwala nam zobaczyć tę księgę, te karty naszego życia i zrozumieć. Każdy ból miał sens, każda próba była lekcją, każda radość była prezentem. Widzisz wtedy, jak Twoje życie wpłynęło na innych. Może Twoja cierpliwość nauczyła kogoś pokory, może Twoja wiara podtrzymała inną osobę w trudnych chwilach. Może jedno zdanie, które wypowiedziałeś lata temu, odmieniło czyjeś życie, a Ty nawet o tym nie wiedziałeś. Bóg pokazuje Ci, że nic nie było zmarnowane. Wszystko służyło wyższemu celowi. I wreszcie siódma rzecz, najbardziej przejmująca ze wszystkich, to przeczucie lub wizja samego Chrystusa. Święty Paweł pisał: pragnę odejść i być z Chrystusem. Dla tych, którzy żyli w wierze, ostatnie chwile często niosą pocieszenie w postaci duchowej obecności Zbawiciela. Niektórzy mówią o świetle, inni o głosie pełnym miłości, jeszcze inni po prostu czują, że On jest blisko, że wyciąga rękę. To nie fanatyzm ani halucynacja. To obietnica, którą Jezus dał w Ewangelii: idę przygotować wam miejsce, a gdy odejdę i przygotuję wam miejsce, przyjdę znowu i zabiorę was do siebie. On dotrzymuje słowa. Przychodzi po swoich owiec, każdą z osobna, i prowadzi je do domu Ojca. Te siedem rzeczy to nie przerażająca lista objawów końca. To siedem darów miłości, które Bóg w swojej dobroci ofiarowuje tym, którzy idą ku Niemu. Każdy z tych znaków jest jak łagodne światło na ciemnej drodze, jak dłoń Ojca prowadząca dziecko przez próg. Gdy patrzymy na te siedem rzeczy, które Biblia opisuje jako doświadczenia przed śmiercią, zaczynamy rozumieć coś fundamentalnego o naturze Boga. On nie jest Bogiem strachu, ale Bogiem miłości i przygotowania. Każdy z tych siedmiu znaków to jak most między tym światem a następnym, między czasem a wiecznością, między naszą słabością a Jego mocą. Pomyśl przez chwilę o wszystkich polskich świętach, które obchodzimy.
Wielkanoc, Boże Narodzenie, Wszystkich Świętych. W każdym z nich jest element przygotowania, oczekiwania, przejścia. Świeciliśmy koszyczki wielkanocne, przygotowywaliśmy opłatek wigilijny, zapalaliśmy znicze na grobach. Nasze tradycje od pokoleń uczą nas, że życie to podróż, a śmierć to nie koniec, ale przejście. I właśnie te siedem rzeczy, o których mówi Biblia, to Boży sposób na przygotowanie nas do tego świętego przejścia. Wracając do pierwszego znaku, momentu głębokiego rozpoznania, to doświadczenie ma ogromną moc transformacyjną. Ile razy w życiu biegaliśmy za rzeczami, które wydawały nam się ważne? Nowy telewizor, większe mieszkanie, lepszy samochód. Martwimy się o opinię ludzi, o pozycję społeczną, o to, czy mamy tyle, co sąsiad. A Jezus mówił przecież w Ewangelii Mateusza: nie gromadźcie sobie skarbów na ziemi, gdzie mól i rdza niszczą, ale gromadźcie skarby w niebie. Gdy przychodzi ten moment rozpoznania, nagle wszystko staje się jasne jak krystaliczna woda w górskim strumieniu. Widzisz, że prawdziwymi skarbami były te niedzielne obiady z rodziną, gdy wszyscy siedzieliście razem przy stole i dzieliliście się opowieściami. Te wieczory, gdy czytałeś wnukowi bajkę przed snem. Ta cicha modlitwa, którą odmawiałeś każdego ranka, zanim inni w domu się obudzili. Te rozmowy przy kawie z przyjaciółką, która potrzebowała wysłuchania. To były chwile wieczności ukryte w czasie. I wiesz, co jest w tym najbardziej piękne? Że możesz doświadczyć tego rozpoznania już teraz. Nie musisz czekać do ostatnich dni. Biblia to księga życia, nie tylko śmierci. Gdy otwierasz swoje serce na te prawdy dzisiaj, możesz zacząć żyć już teraz według tego, co naprawdę się liczy. Możesz dzisiaj zadzwonić do kogoś, kogo dawno nie słyszałeś. Możesz dzisiaj wybaczyć dawną krzywdę. Możesz dzisiaj spojrzeć na swoje życie oczami wieczności i zapytać, co zostanie, gdy wszystko inne przeminie. Druga rzecz, obecność aniołów, to tajemnica, która fascynowała wierzących przez tysiąclecia. W naszej polskiej pobożności anioły zawsze miały szczególne miejsce. Ile domów ma obrazki anioła stróża? Ile dzieci uczyło się wieczornej modlitwy? Aniele Boży, stróżu mój, Ty zawsze przy mnie stój? To nie jest dziecinna wiara, to głęboka prawda duchowa. Biblia od początku do końca pełna jest aniołów. To oni ogłosili narodzenie Chrystusa pasterzom. To archanioł Gabriel przyniósł wieść Maryi. To anioł uwolnił Piotra z więzienia. A gdy przyjdzie nasz czas odejścia, Pismo Święte mówi nam, że anioły zanoszą dusze sprawiedliwych do łona Abrahama, jak w przypowieści o bogaczu i Łazarzu z Ewangelii Łukasza. Wielu ludzi, którzy przeżyli doświadczenia bliskie śmierci i powrócili, opowiada o obecności istot świetlnych przewodników, o poczuciu absolutnego bezpieczeństwa. Nauka może nazywać to halucynacjami spowodowanymi niedoborem tlenu w mózgu, ale dla wierzących to potwierdzenie tego, co Biblia mówiła od zawsze. Nie jesteśmy sami, nigdy nie byliśmy sami.
a zwłaszcza w ostatniej godzinie Bóg zsyła swoich posłańców. Trzeci znak, łańcuch pojednań, jest może najbardziej praktyczny i najbardziej pilny dla nas wszystkich. Ilu z nas nosi w sercu stare urazy? Kto nie rozmawia z bratem od dziesięciu lat przez jakąś głupią kłótnię o spadek? Kto nie przebaczył żonie słów wypowiedzianych w gniewie dawno temu? Kto unika spotkań rodzinnych, bo nie chce widzieć tej osoby? Biblia mówi nam bardzo wyraźnie w liście do Kolosan: znosząc jedni drugich i przebaczając sobie nawzajem, jeśli by ktoś miał żal przeciw drugiemu, jak Pan przebaczył wam, tak i wy. Przebaczenie nie jest opcjonalne w życiu chrześcijańskim, to podstawa. A Bóg, znając nasze twarde serca, czasem czeka do ostatniej chwili, by dać nam jeszcze jedną szansę na oczyszczenie duszy. Pamiętaj historię syna marnotrawnego. Ojciec czekał, wypatrywał i gdy tylko zobaczył syna wracającego, pobiegł mu na spotkanie. Nie czekał nawet, aż syn dojdzie do domu. Pobiegł. Tak samo Bóg biegnie nam na spotkanie, gdy robimy choćby jeden krok w stronę pojednania. A czasem sprawia, że to pojednanie dzieje się w ostatniej godzinie, byśmy mogli odejść z czystym sercem. Nie czekaj. To jest przesłanie, które dzisiaj musisz usłyszeć. Nie czekaj. Jeśli jest ktoś, komu musisz powiedzieć przepraszam, zrób to dzisiaj. Jeśli jest ktoś, komu musisz wybaczyć, wybacz dzisiaj. Życie jest kruche jak szkło. Nie wiemy, czy będzie jutro, ale wiemy, że Bóg patrzy na stan naszego serca. Czwarty znak, sny i wizje, pokazuje nam, jak bardzo Bóg pragnie komunikować się ze swoimi dziećmi. W Starym Testamencie Józef interpretował sny faraona. Daniel otrzymywał wizję przyszłości. A w Nowym Testamencie Józef, oblubieniec Maryi, był prowadzony przez sny, by chronić dzieciątko Jezus. Bóg mówi przez sny, bo wtedy nasza racjonalna, oporna umysłowość śpi, a dusza jest otwarta. Przed śmiercią te sny stają się intensywniejsze, pełniejsze znaczenia. Ludzie śnią o zmarłych bliskich, którzy mówią, wszystko będzie dobrze, już niedługo się spotkamy. Inni widzą piękne krajobrazy, ogrody pełne kwiatów. Światło tak jasne, że nie można opisać słowami. To nie są przypadkowe obrazy umierającego mózgu. To Bóg otwierający okno do rzeczywistości duchowej, dając nam przedsmak tego, co czeka. W tradycji polskiej zawsze traktowaliśmy sny przed śmiercią z wielką powagą. Gdy ktoś mówił, śniła mi się mama, która umarła dziesięć lat temu, nie wyszydzaliśmy tego. Wiedzieliśmy, że to może być znak. Może to Matka Boska przygotowująca duszę. Może to anioł przybierający znajomą postać, by złagodzić strach. Piąty znak, głęboki pokój, to może najcudowniejszy dar ze wszystkich. Psalm dwudziesty trzeci, który wielu z nas zna na pamięć, mówi: chociażbym chodził ciemną doliną, Zła się nie ulęknę, bo Ty jesteś ze mną. Ten pokój, o którym mówi Biblia, to nie brak problemów, to obecność Boga pośród problemów. To pewność, że cokolwiek się dzieje, jesteś w Jego dłoniach. Jak często w szpitalach kapelani i księża są świadkami tego cudu, osoba, która całe życie bała się śmierci, nagle staje się spokojna. Rodzina płacze, ale umierający uśmiecha się i mówi: nie płaczcie, idę do domu. Skąd ta przemiana? To Duch Święty, Pocieszyciel, o którym mówił Jezus. To On daje pokój, który przewyższa wszelkie zrozumienie, jak pisze święty Paweł. I ten pokój też nie musi czekać do ostatniej chwili. Możesz go doświadczyć teraz w swoim codziennym życiu, gdy oddajesz wszystko w ręce Boga, gdy przestajesz walczyć i zaczynasz ufać, gdy mówisz z całego serca: nie moja, ale Twoja wola niech się stanie. Wtedy, jak mówi Izajasz, w spokoju i ufności będzie moc wasza. Szósty znak, ujrzenie sensu własnego życia, to moment, gdy Bóg pokazuje ci cały obraz, całą mozaikę. Przez lata widziałeś tylko pojedyncze kamyki. Czasem wydawały ci się brzydkie, bez sensu. Dlaczego to cierpienie? Dlaczego ta strata? Dlaczego ta choroba? Ale teraz widzisz całą mozaikę z góry i jest piękna. Każdy kamyk był potrzebny, każdy ból ukształtował coś w tobie lub w kimś innym. Biblia mówi w liście do Rzymian: wiemy też, że Bóg współdziała we wszystkim ku dobremu z tymi, którzy Boga miłują. Nie mówi, że wszystko jest dobre. Mówi, że Bóg używa wszystkiego ku dobremu, nawet najtrudniejsze chwile, nawet te, które złamały ci serce. On potrafił z tego wydobyć perłę. I wreszcie siódmy znak, wizja lub przeczucie obecności Chrystusa, to korona wszystkich innych znaków. To moment, w którym wiara staje się widzeniem. Święty Paweł pisał: teraz widzimy przez zwierciadło niejasno, wtedy zaś twarzą w twarz. Gdy to się dzieje, wszystkie wątpliwości znikają, wszystkie pytania znajdują odpowiedź. Bo widzisz tego, który jest odpowiedzią. Nie wszyscy opisują to tak samo. Dla niektórych to jasne światło pełne miłości. Dla innych to głos wzywający ich po imieniu. Dla jeszcze innych to po prostu absolutna pewność. On jest tutaj, On mnie widzi, On po mnie przyszedł. Jak dobry pasterz, który zna swoje owce po imieniu i żadnej z nich nie traci. Te siedem rzeczy, o których mówi Biblia, to nie lista sprawdzająca. To nie tak, że musisz doświadczyć wszystkich, żeby dostać się do nieba. Zbawienie jest darem łaski przez wiarę w Jezusa Chrystusa, nie przez doświadczenia. Ale Pan w swojej dobroci często daje te znaki jako pocieszenie, jako potwierdzenie, jako most między tym życiem a następnym. I najważniejsze przesłanie dzisiaj jest takie. Nie czekaj do ostatniej chwili, żeby żyć według tych prawd. Żyj już teraz z perspektywy wieczności. Wybaczaj już teraz. Miłuj już teraz. Szukaj pokoju już teraz. Buduj mosty, nie mury. Módl się każdego dnia. Czytaj Biblię, niech Słowo Boże będzie lampą dla Twoich stóp.
Bo wiesz co? Gdy żyjesz tak każdego dnia, gdy twoje serce jest skierowane ku Bogu, wtedy śmierć traci swoje ostrze. Staje się tylko przejściem, bramą, ostatnim krokiem długiej pielgrzymki do domu, a te siedem znaków przestają być tajemnicą, stają się oczywistością, naturalnym zakończeniem życia przeżytego w wierze. Bóg cię kocha. To jest serce tego wszystkiego. Kocha cię tak bardzo, że nie tylko dał swojego Syna, żebyś miał życie wieczne, ale także wypełnia twoje ostatnie dni znakami swojej obecności, żebyś nie bał się, żebyś wiedział, że nie idziesz sam. Więc żyj dzisiaj z tą pewnością. Żyj tak, żebyś nie miał żalu, gdy przyjdzie twoja godzina. Żyj z otwartym sercem, z przebaczeniem na ustach, z modlitwą w duszy. I gdy nadejdzie ten dzień, a przyjdzie dla każdego z nas, będziesz gotowy. Będziesz spojrzeć w oczy wieczności ze spokojem, bo całe życie przygotowywałeś się na to spotkanie. Niech Bóg błogosławi każdemu, kto słucha tych słów. Niech da ci mądrość, żebyś żył dobrze i łaskę, żebyś umarł w pokoju. I niech te siedem znaków, o których mówi Biblia, będą dla ciebie nie przyczyną lęku, ale źródłem nadziei i pociechy. Bo dla tych, którzy miłują Boga, śmierć nie jest końcem, jest początkiem prawdziwego życia. Amen.